I tort. Dokładnie, tort też.
Bardzo przepraszam za spóźnienie,
Ela Gawin, gdzie ona jest? W końcu w lochach. Zamknęli ją. Zajebiście. A nie, to green screen.
bo no miałam ciężki tydzień, nie ukrywam. A dzisiaj wpadłam na taki
Akurat w sam raz do posiedzenia na kiblu. Miłego Strańska życzę.
pomysł, że zrobię takie podium niespodziankę i zrobię taką akcję na stronie pomagam w w w kropka pomagam kropka p l,
No właśnie, a propos, a propos pomagam kropka p l i a propos Eli Gawin, powiem wam rzecz, która absolutnie nie jest związana z tym, że powiedziałem a propos Ela Gawin. Na samym początku ona ma takie intro tutaj. Ja sobie pomyślałem, że na szoty swoje na kanale też będę dawał intro i będzie tam po prostu jebany podły glut, Spysiński. I będzie cięcie i będzie, e, będzie shot. Natomiast jak będzie to właśnie jebany podły glut Spysiński, no to będzie ten, że zasubskrybuj, tam do końca roku lecimy po dwadzieścia tysięcy widzów. Tak sobie pomyślałem, że e, myślałem, że ten drugi kanał będzie oscylował właśnie w tak granicach dziesięć tysięcy i nie będzie się rozwijał, a tak naprawdę e, miesięcznie tam jest przyrost tysiąca widzów. E, I sobie pomyślałem, że kurczę, no jak, jak miało być dziesięć, a już jest prawie trzynaście, no to lecimy po dwadzieścia. Myślę, że spoko pomysł. Zobaczymy. A jak mi będą ludzie bluzgać, to nic nie zmienię. E, minęło pięćdziesiąt pięć miesięcy, a ty z każdym dniem coraz starszy. No i co ja ci mam powiedzieć? Nie zapominać dwóch dwulicowo, bo mieszka na dwóch ulicach. No wiadomo, że tak.
że jak moi widzowie mi wpłacą dwieście złotych, no to zrobię podium.
O!
Bo akurat moja córka
Ja na przykład bym jej, jej nie wpłacił. Czekaj, moja córka na przykład. Jestem ciekaw, co moja córka na przykład. Pomyśl, ile miałeś lat, jak zacząłem wspierać, a ile masz teraz? Łobaben. pięćdziesiąt pięć miesięcy, cztery lata temu, prawie pięć lat temu. Co ty mówisz, że mnie prawie pięć lat, pięć lat wspierasz? To jest prawdziwy ancjon, moi drodzy. Serduszko dla H. Wszyscy. Ile jest osób na streamie? sześćset osób. sześćset serduszek chcę tu zobaczyć.
bo akurat moja córka dzisiaj szła na zakupy do galerii, za telefon musiałam zapłacić i tam inne miałam wydatki, informatykowi musiałam zapłacić, prawnikowi. No i
No, dwieście złotych no to wszystko wystarczy w sumie.
patrzę się na
Córce złotówkę i reszta na alkohol.
konto, a tam po prostu zero, nie? No
Nawet jednej po prostu złotówki prosto z serduszka, nie?
więc stwierdziłam, nie, no muszę coś wymyślić,
J H, par serduszka, ile leci, ile leci serduszek człowieku.
żeby jednak coś tam parę złotych mi wpłynęło. No więc sobie wymyśliłam taką akcję, że poproszę moich widzów, żeby mi wpłacili za pośrednictwem strony pomagam kropka p l dwieście złotych, to wtedy zrobię takie podium niespodziankę.
Mhm.
Natomiast, nie wiem, słychać mnie dobrze?
No w sumie. Tak, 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 jest okej.
Słyszycie mnie, kochani?
Słychać, słychać.
Słychać.
No, przepraszam, przepraszam
Wspaniale.
Elu, nie obawiasz się prowizji?
bardzo, wczoraj była środa i nie zrobiłam
Mów dalej,
Dzień?
podium, bo się bardzo źle czułam. No, a
Hmm.
Jak myślicie, moi drodzy? Ja nawet nic, ja, ja nic nie będę mówił, ja nic nie sugeruję. Jak myślicie, dlaczego Ela Gawin źle się czuła? O, tu jest ciekawy shot, moi drodzy. Ela Gawin. Wypiszcie, a ja, a ja tutaj, a ja tutaj yy, zobaczę. Ela Gawin kradnie napoje ludziom na spotkanie z widzami. Nie napoje, piwsko. O, a może jednak? Patrzcie. Czary mary, hokus pokus, sim salabim! I jest piwsko. Ale fajnie się zachowała, ponieważ nie wychlała całe, nie, nie wlała sobie całego, tylko trochę. Spoko. E, siemano, witam wszystkich. No, witam cię serdecznie, Darecki. Mm. E, kocham cię, fajnie, że jesteś.
Dzisiaj się trochę poczułam lepiej i,
Pewnie za mało wody. Przeczytaj przez U. Pół, pół w dniu za mułu wodu. Nie mam pojęcia. E, kac, Marasek. Nie, no oczywiście, że kac. Loda. Z innych cel krzyczą. Deli Gawin. Źle się czuła, bo może się piwo rano skończyło. Też tak może być.
i tak sobie pomyślałam, że wam to jakoś zrekompensuję. Natomiast ja chciałam powiedzieć, że tak nie bardzo mam motywację do robienia tych głosówek i do tych podiów, bo ja z tego mm, nie
Całe szczęście, że nie podmienia szklanek. Wiesz co, dla mnie to w tym momencie to nieważne, czy ona by podmienia szklanki, czy nie. Wzięła od kogoś piwsko, przelała sobie z innego kuba. Kubasa. To jest już... Chciałem powiedzieć, jak nisko można, jak to, że to jest upadek człowieka, ale szczerze, to nie, nie może być upadek człowieka, nie, nie może być upadek człowieka, ponieważ skąd Ela Gawin może upaść? Z czego ona ma upadać?
mam żadnych dochodów, no bo no wczoraj nie byłam w stanie zrobić tego podium, a dzisiaj sobie wymyśliłam
My, kochani.
Nie była w stanie, o.
właśnie, że zrobię podium i jeszcze, nie wiem, czy mnie widzicie na, na live'ie, mam takie fajne tło, jestem w piwnicy.
O. Tak za darmo? Odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu.
Na Ceglarskiej.
Widzimy, widzimy cię tutaj. W nowym tle.
Yy, Maniek Strat? No, współczuję, przepraszam.
Widzimy.
To nie jest u ciebie mieszkanie czasem?
Ta kotka piłka dupczyła się ostatnio, czy nie?
Nie, jestem, jestem w piwnicy
O Jezu, chciałem coś powiedzieć, ale... Ale nie powiem, bo to będzie za mocne, nie?
po prostu, takiej fajnej. No, na razie mam na sobie, specjalnie się tam nie będę
Że to pokój Marysi, no chciałem powiedzieć, no przepraszam. Bo mam wrażenie, że ostatnio masa influ ściga się, który jest yy, żałośniejszy. Yy, to ja, ja, ja wygra, ja, ja, ja.
przebierać. Mam takie różowe rajstopy, kabaretki. Dostałam od
Dla tej pani w kabaretkach. O, o, o.
Moniki, mojej asystentki, koleżanki. I mam czarną spódniczkę, krótką i
To weź tam zostań w tej piwnicy, dokładnie.
taki podkoszulek. Tu mam wisiorek.
Mhm.
Do tego tenisówki.
Dobrze, ten. Ale patrzcie, patrzcie teraz.
Może coś tam będę tak.
Patrzcie, patrzcie jak, jak to, patrzcie jak, jak, jak aktorstwo teraz.
Wisiorek.
Niby sobie oglądamy, gadam, gadam, patrzcie teraz.
Mam czarną spódniczkę krótką i taki podkoszulek.
Okej. Fajna.
Tu mam wisiorek.
Mhm.
Do tego tenisówki.
Wisiorek pewnie. Ale mi zajebała.
Może coś tam będę
Widzieliście? Aktorstwo, moi drodzy.
tańczyć. Jutro będę farbować
Ty nie jesteś żałosny, tylko łysy. Żałosny jest Mazur. Mazułę napisałeś. Lanel, Akari, przestańcie chlać.
włosy chną, bo już mi się odrost troszeczkę znowu robi. Jutro będę farbować włosy chną, bo już mi się odrost.
Co?
Jutro będę farbować włosy chną.
Przepraszam. Przepraszam, czym będzie malować włosy? Że czym?
Koszulek. Tu mam wisiorek. Do tego tenisówki. Może coś tam będę tańczyć. Jutro będę farbować włosy chną,
Mhm. Ja na przykład dzisiaj brałem prysznic i myłem się w domu. Woda sobie leciała. Ja użyłem żel do, do mycia ciała, włosów i jajec. Trzy w jednym. No, ale woda sobie leciała. Ja się kąpałem. Fajnie.
bo już mi się odrost troszeczkę znowu robi.
Na czarno czy bordowo?
Nie, nie, wracam do tego koloru wiśniowego.
O,
Pięknie ci było.
A K G L siema.
jasne. Fajnie, fajnie.
Tak, tak, bo ten czarny nie, czarny jest ładny, tylko że potem jest bardzo ciężko wrócić do tego jaśniejszego koloru.
Mhm. Oliwka nie jest spoko.
No już mi się to
Tylko ja, ja tylko smakowe. Ja na przykład piję tylko zerówki praktycznie. Rzad, bardzo rzadko się zdarza, żebym wypił jakiś w ogóle alkohol procentowy.
troszeczkę udało. Raczej będę się zawsze trzymać tam wiśnia, machoń, jakaś tam ciemna czerwień, o coś takiego.
trzy M G trzy P L.
Bo jednak taki całkiem czarny to dla mnie nie jest dobry. Natomiast taki wiśniowy
Czarny nie jest dobry. Trochę rasizm.
to fajnie można połączyć z jakimiś elementami na ubraniu, fiolet, bordo, róż, prawda? Fioletowe cienie. No lepiej chyba jak człowiek jest kolorowy. Jaki ona ma w ogóle problem znowu z moją córką?
Luzaczek siema.
Hejterka
Bezbożnica sześć. No witam serdecznie. Najkę będziemy oglądać oczywiście później. Serduszko dla bezbożnicy, moi drodzy.
Bo po prostu powiem wam, że...
po prostu.
Kustosz malinowy. O, to była dobra pasta i piwsko.
Kur jej się nie niosła, dlatego taka zła.
Powiem wam... Powiem wam jedną
Ten, w ogóle tak się zastanawiam, po co jest ten Discord, nie? Że ona mówi na przykład o swoim życiu, coś tam, a oni coś tam, oni w ogóle mówią na, na inne tematy, nie? Żeby tylko coś powiedzieć. Zajebiste.
rzecz, że yy, naprawdę fajnie mieć dzieci.
O, pro... <laughs> Ela Gawin, yy, do, jak to się mówi, docenisz jak stracisz, tak? Tu mamy żywy przykład, moi drodzy. Ale to pierwszy raz e, faktycznie mm, coś takiego słyszę z ust Eli Gawin, że fajnie mieć dzieci. Spoko. Ale to jest tam, to jest, wiesz, jak nie masz czegoś, to wtedy mówisz, że fajnie. Na przykład, kurde, fajnie mieć Lambo, nie? A później, wiesz, jak masz Lambo, to mówisz sobie, kurde, wiesz, że drogie naprawy, drogie ubezpieczenie i tak dalej, ale jak nie masz, to mówisz, że fajne.
I, i to jest cudowne.
Fajne jak nie twoje?
I człowiek y, nabiera jakiegoś
Nie martw się, Mati, zaraz sobie zaprzeczę. No dobra.
sensu życia i jak ktoś nie ma dzieci, to strasznie cierpi.
Mhm.
Poznam dużo osób
Katarzyna Wirtel za, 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 pa, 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 pa. Ehm, zaczęła wspierać kanał. Boże jedyny, trzech wspierających już dzisiaj. E, trzydzieści, trzydzieści siedem minut live'a, e, trzech wspierających. Bardzo, bardzo miło. Naprawdę cholernie doceniam, moi drodzy. Jutro? Jutro nie wiem. Ale do środy będzie kolejny film dla wspierających. O tak. Małgorzata Czajkowska, czwarty wspierający, czyli średnio jeden wspierający na dziesięć minut. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Cholernie, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo mi miło.
takich dwudziestoparoletnich, trzydziestoparoletnich, które dziewczyny mówią, nie, nie, ja mam chłopaka, ja mam partnera, ale my nie chcemy dzieci.
Mhm.
No ale potem jak będą mieli tam czterdzieści lat, pięćdziesiąt, to będą żałować, że tych dzieci nie mają.
Cześć, cześć.
To jest jedna
A jak na przykład mają i jak będą mieć pięćdziesiąt lat, to będą żałować, że mają.
rzecz. A druga jest taka, że z drugiej strony mogę powiedzieć tym młodszym osobom ode mnie widzom, którzy jeszcze nie mają dzieci, jeżeli się chcecie zdecydować na dzieci, to się naprawdę też zastanówcie, bo może się zdarzyć tak, że ludzie was będą prześladować za to, że macie dziecko, tak jak ja jestem prześladowana.
Czy tak koło piątki się możecie spodziewać? Mhm.
Weszłam sobie normalnie, żeby porozmawiać z widzami.
Ja pierdzielę. Czajcie, że Ela Gawin dalej podtrzymuje narrację, że ją ludzie prześladują, bo ma dziecko? To się w, w głowie nie mieści. Ech, piętnaście, dzięki.
Nic złego nie zrobiłam dzisiaj. I od razu jest atak, że mam córkę. Tak, bo że
Jaki atak, że ma córkę? Masz córkę! Nienawidzimy cię, masz córkę! Nie, no jak? Uczy o dzieciach, upadek społeczeństwa, dokładnie.
na Discorda wchodzi, że coś tam robi. No i
Jaki jest próg złotych polskich, jakie byś dał na piwo? Nie rozumiem pytania. Mam ochotę znaleźć jej Discorda i się z nią skonfrontować. O nie, ona by cię zbanowała. Ona by cię raz, dwa zbanowała, bo ty jesteś agresor, człowieku. Ja widzę, co ty piszesz pod postami Clout M M A. W ogóle Darecki musimy po, e, ten, pogadać. Znaczy nie, że pogadać, bo coś, coś się stało, tylko ogólnie tak pogadać, bo dawno nie gadaliśmy. E, jej córce tylko współczuć można i życzyć, żeby miała o wiele lepiej w życiu. Myślę, że w momencie, gdy, ode, gdy odebrali ją jej, to już, już ma lepiej. Ile dasz max za piwo łysy? Wiesz co, ten set, set and release w Biedronce, jak dwa, jak dwa kupujesz, to chyba szóstka kosztuje. Tak mi się wydaje. Za, dobro, za dobrego browca maksymalnie. No nie wiem, ale...
Co to jest dobry browiec? No dobry browiec to, to ma, ma smakować. Perełka kosztuje chyba cztery dwadzieścia. Blaze It, czy tam cztery. No a Satin Rallies kosztuje właśnie szóstkę, jak kup-, przy, przy zakupie dwóch. Albo trzech. Albo ośmiu. Ehm, także nie wiem. Z jakiego miasta jesteś? Z Ciechanowa, mieszkam w Gdańsku, człowieku. Siema, znów ta wariatka łowcy historii, siema.
Co? I to jest jakiś problem, że od pół roku nie możemy
Nie podoba mi się twój głos, twój ton głosu, ban, dokładnie.
się widywać, nie mamy kontaktu i ona na przykład chce sobie zobaczyć, co ja tam piszę na tym Discordzie? Przecież ona ma prawie trzynaście lat, ona to rozumie wszystko, nie? To jest dla was jakiś problem?
Jakoś wrócić do domu, a jedyne co robicie, to jak napisałeś, pluję faktami, bo... Ja wiem, Daracki, ja wiem.
Yy.
Malwina tak mówiła, ta była dziewczyna, była tutaj niedawno.
A dlaczego? A dlaczego dzieci, a dlaczego dzieci z Ukrainy korzystają z Discorda? Nawet takie dziewięcioletnie i nikt nie ma z tym problemu.
Czekajcie, bo to jest dobre pytanie.
A ta była dziewczyna, była tutaj niedawno.
Dlaczego? A dlaczego dzieci, a dlaczego dzieci z Ukrainy korzystają z Discorda? Nawet takie dziewięcioletnie i nikt nie ma z tym problemu. I nikt ich nie, i nikt ich nie prześladuje, i nikt
Bo mogą wszystko z Ukrainy.
A ja, czy, tak, tak zupełnie szczerze, osoby, które kojarzą Elę Gawin albo znają historię Ele Gawin, Eli Gawin, czy Marysia była prześladowana? Bo mi się wydaje, że e, jej córka nigdy nie była prześladowana, Ela Gawin również nigdy nie była prześladowana, tylko była jechana za to, że nie potrafi być dobrą matką. Tak mi się wydaje.
ich nie dręczy.
Była przez własną matkę. Dziękuję bardzo.
I chodzą, jak jest zimno, bez sweterka. Rodziców nie ma cały dzień w domu, bo pracują, muszą się same sobą zajmować.
No dobrze, ale ty chlałaś, nie zajmo... Chlałaś, człowieku. To nie było tak, że ty na dwa etaty zapierdzielałaś, żeby zapewnić... O, się wkurzyłem teraz. Żeby zapewnić dobry byt swojej córce, tylko chlałaś, powiedziałaś, że nie chcesz mieć córki. Co ty porównujesz, człowieku?
I wszystko jest w porządku, tak? A jak polskie dziecko wejdzie sobie na Discorda, to jest jakiś problem, tak?
No. Uderzyłbym monitor, nie? Uderzyłbym monitor z pięści.
Czy w, czy w ogóle do internetu, bo tak, bo tylko od trzynastego roku życia można, a o ile ja wiem, musiałabym sprawdzić, ale są kraje, gdzie ten limit wieku korzystania dzieci
A Jona, siema. Mat, spokojnie, bo ci wypa- wypadną włosy z głowy. Jakub Knioła. Kiedyś miałem tyle, co ty, więc sobie uważaj, człowieku.
z internetu jest niższy.
Ja jestem niższy.
I tak, żyjemy wszyscy na jednej planecie, żyjemy wszyscy na jednej planecie, która się nazywa Ziemia
W Rosji jest od pięciu lat.
No.
i jesteśmy częścią kosmosu.
O, proszę bardzo.
I teraz w
Yy, jak to? Kono, inter, interkonon? Intermajor? Intermajor? Inter, inter, intermajor? Intermajor?
Jak się nazywa to? Intermajor, dokładnie. To teraz mamy Intergawin, nie?
każdym kraju obowiązuje inne prawo. Na przykład w Europie, w Niemczech można zawierać śluby homoseksualne i adoptować dzieci, a na przykład w Polsce nie można, tak?
Prawo Pascala?
Mhm.
W Holandii.
Polska
W krajach zachodniej Europy, tam Francja, Niemcy, można sobie pić piwo, wino i mieć tam zero przecinek sześć czy nawet więcej promila alkoholu we krwi i jeździć samochodem, a na przykład w
Ona musi tam przeprowadzić, nie? To raj, raj dla ziemi.
Polsce nie wolno,
Raj dla, raj na ziemi, raj na ziemi dla niej.
tak? Z kolei w Polsce możesz się rozwieść z mężem, odejść od niego i znaleźć sobie innego partnera, a na przykład jak już byśmy mieszkali gdzieś tam w krajach arabskich, no to za, za coś takiego to jest obcięcie głowy.
Wydaje mi się, że kara obcięcia głowy już w Polsce nie jest stosowana, aczkolwiek mogę się mylić. Może Ela wie więcej, bo jest starsza. <laughs> Ha, ha, ha. Ej, wyobraźcie sobie face to face Eli Gawin, Edyty Górniak. O Jezu, to byśmy wszyscy odlecieli na inną planetę. Ja już mam wywalone, co ludzie po, pomyślą, więc powiem. Ojciec za kołnierz nie wylewał i mało jest rzeczy, które niszczą psychę dziecka, jak rodzic alkoholik, więc tak Ela się znęcała nad dzieckiem. Dokładnie. Dokładnie tak. I, i później, bo, bo na przykład jak masz naście lat i tak dalej, to jeszcze tego nie kumasz. A jak później jesteś dorosły i zaczynasz kumać rzeczy, to zauważasz, jak bardzo wpływ rodzic alkoholik miał na twoje życie. Jakie masz lęki, jakie masz obawy, jak twoja psycha działa, to jest, to jest coś, czego, czego się, znaczy nie, nie da się ogarnąć. Da się ogarnąć, ale jest to bardzo ciężkie. Więc Ela. No.
A na przykład w Stanach Zjednoczonych Ameryki w każdym stanie jest inne prawo, więc na przykład jak złamiesz prawo, to jedziesz do innego stanu i tam ciebie to już nie dotyczy.
Mhm. A jak złamiesz lewo, to co wtedy? Jestem Michał, siema, siema.
I, no i to, to wszystko jest takie chore, nie? Czy
Ale w ogóle zajebiście, nie? Że ona w tym momencie już taki monolog prowadzi. Yy, kojarzycie yy, monolog yy, skryby w Asterixie? To tak, tak wygląda, nie? Jak to jest, jak to jest być skrybą, nie? I on zaczyna, że dobrze, niedobrze i skończy na tym, że można sadzić marchewkę, nie? To właśnie Ela Gawin gdzieś tam powiedziała tutaj o tym, że ma green screena. Tutaj po pierwszej minucie tutaj pokazała, jak się ubrała. I tu zaczęła mówić o córce i tu już o, o, o Stanach, yy, o prawie w Stanach Zjednoczonych.
na przykład
Elu, kochanie, mogę zadać trzy pytania? Szybkie trzy pytania.
ludzie mogli...
I później y, ogrom czasu z dorosłego życia spędzasz na zrozumienie swojej psychy i naprawę tych wszystkich traum, które przekładają się na twoje zachowanie, nawet jak nie jesteś tego świadom. Dokładnie tak, dokładnie tak. Darecki pluje proste fakty, moi drodzy.
Tak o, to jest lepsze.
Ludzi, to za chwileczkę, dobrze?
Dobry rosół, dobry rosół.
Za chwileczkę, dobrze? Może za, yy, bla, bla, bla.
Cześć, cześć. Elu, tylko dla rozluźnienia sytuacji. Dobry rosół, dobry rosół.
Cztery słonie, zielone słonie, każdy
To śpiewam.
Każdy kokardkę ma na o...
kokardkę ma na ogonie. Będzie mi ktoś chodził w zdanie, będzie mi ktoś chodził w
To się popsuło.
Dobry rosół.
Dobry rosół. Pytanie mam. Dobry rosół.
To będę śpiewać cztery słonie na złość, dobra?
A mogę z tobą? Jeszcze raz mogę z tobą?
Jezu, weź z tego Henia.
Dobry rosół.
Panie Heniu, spokojnie.
Tazosy z Chipicao? Tazosów nie było w Chipicao. W Chipicao były naklejki, człowieku.
No, to, to wy sobie siedźcie w swoich mieszkankach i sobie porozmawiacie, a ja się muszę przygotować do tego, że następne siedem godzin spędzę w szpitalu psychiatrycznym.
O! Dobry rosół.
Dobra, cześć. Przyszedł kebab.
O Jezu, takiego kebaba bym zjadł.
Od Lilianów.
Od Lilianów.
Aż jej green screen poleciał. Ej, dobra, mam do was pytanie.
Ewelina
Mam do was pytanie. Dobry rosół. I teraz wy na to odpowiedzcie. No szkoda, szkoda, że nie dokończył, bo jestem mega ciekaw.
Napisała na Discordzie, moja była u, u,
E, I za naklejki nagrody ja miałem taki Pokédex wykurwisty z Chipicao. Ja z Chipicao wygrałem koszulkę z Króla Szamanów.
moderatorka, że ja się upodlam przed kamerą. Czy to ma coś wspólnego z padliną, czy z bydlętami?
Tak. Mm, jesteś bydlęciem, jak umrzesz, będziesz padliną. Dobrze? Zaga- to była taka zagadka, tak?
Albo na przykład ona mi napisała, że jestem pijaczką.
Tak, zgadza się.
A bycie pijakiem jest prawnie y, zabronione w Polsce?
Nie, ale jesteś. To kolejna zagadka? Mamy odpowiadać, tak czy nie?
Ela, może zrób taki casting i nagraj na YouTube'a.
Tu jest ten, tu jest na przykład taka pozycja, pisze
Jest napisane?
Ultita Banta, na stojąco. Jest taki, na stojąco.
No przeczytaj nam.
A jest taki na przykład, że jest twerk i, i, i się wkłada te w mięśnie kegla?
I pisze tak. Zarówno Kamasutra, jak i Angaranga przywiązują ogromną wagę do pozycji na stojąco, zwanych Uhita. Janu Kuru Uhita Banda tłumaczy się
O, w tyłek też tak jest fajnie.
Ja zaraz harakiri popełnię.
jako figury na stojąco z kolanem i łokciem. Pozycja ta wymaga od mężczyzny dużej siły fizycznej. Oboje partnerzy stoją naprzeciwko siebie. Mężczyzna opierać się o ścianę dla ułatwienia zachowania równowagi. Później przenosi kobietę ostrożnie na łoże.
O ścianę najbardziej.
Jest to wyśmienita pozycja Kiri Utiha.
No.
Bo ja pamiętam z filmów, nie?
Rodzinny.
Że wracają sobie kochankowie. No i to wygląda tak.
Ja, to jest
Jak, jak on zareagował, jak na przykład w podstawówce jest książka od przyrody i tam jest pokazany siurek i jest takie, <laughs> zobacz stronę szesnastą. Siurek.
świetny content. Następny live powinien być o przerabianiu tej książki.
A S M R sto jeden pozycji.
Kurde, ale tak, ale tak na
A ciekawe, czy ma na przykład książkę o dorosłych dzieciach alkoholika, jakby ją przerabiała, to już było ciekawe, nie?
Ela.
stojąco, bo ja pamiętam z filmów, nie?
Content rodzinny.
Że wracają sobie kochankowie do domu
Z jakich filmów?
A się rozbawiła, co? Tutaj pierwsza minuta o córce, tutaj, <laughs> ha, słuchajcie, Kamasutrę wam poczytam.
i już tak się nie mogą doczekać tego, tego dupczenia się, że już tam w przedpokoju tylko tam rzucają jakieś płaszcze i na stojąco na drzwiach.
Czasem na schodach nawet.
To ty nigdy tak nie miałaś?
Na pralce nie miałaś?
Na, na stojąco właściwie to nie.
Dziękuję za oglądanie, a ja was przepraszam za oglądanie.